Cześć! Jakiś czas temu przyszła już do nas jesień. Tak więc zapraszam Was do zaplanowania kolejnego miesiąca w Bullet Journal. Ja uwielbiam każdą porę roku, w każdej z nich znajduję coś miłego. Październik jest dla mnie miesiącem, w którym mogę poczuć się przytulnie, o ile można to tak określić po polsku. W opisie filmu znajdziecie do pobrania listę rzeczy do zrobienia w te jesienne dni. Zapraszam do oglądania. W tym miesiącu postawiłam na proste rysunki dyni, które wykonałam kolorowymi cienkopisami. Dodałam jeszcze wiersz i cytat, który właśnie bardzo kojarzy mi się z październikiem. Postanowiłam przestać używać linijki. Mam wrażenie, że wtedy kreski są takie miękkie. W tym miesiącu również stworzyłam duży kalendarz na dwie strony. I niestety tutaj się pomyliłam, bo pierwszy zaczął się w czwartek. Dodaję jeszcze rubrykę na cele oraz zakupy. Dorysowuję liście dyni i dwie małe dynie w rogu kartki. Kilka dni temu udało mi się obronić pracę i teraz mam czas na YouTube, dlatego tworzę sobie miejsce na filmy oraz na pomysły na nie.
Jak co miesiąc strona wdzięczności. Dużo miejsca na każdy dzień. I przechodzę do rozkładu tygodniowego. U samej góry napis, duży napis październik i mały kalendarzyk. I tutaj też niestety się pomyliłam, ale zauważyłam to wcześniej i zakleiłam sobie kartką wyciętą z bullet journalu i napisałam kalendarz jeszcze raz. Szarym markerem zrobiłam tło na każdy dzień tygodnia. Dorysowuję dynię przy każdym dniu. I przechodzę do najlepszej strony w tym miesiącu, czyli do listy do zrobienia, yy, rzeczy na jesień.
Tworzę sobie małe rysunki, które przedstawiają daną czynność, którą chciałabym zrobić tej jesieni. W opisie filmu udostępniłam dla Was listę tych rzeczy, które sobie tutaj narysowałam. Po bokach rysunków zrobiłam kropki, tak abym mogła odznaczyć, jeśli coś uda mi się zrealizować. Są to małe i duże czynności, takie zwykłe jak chodzenie po szeleszczących liściach, czy chodzenie w ciepłych swetrach, skarpetach, spacery po lesie, czy te większe rzeczy, jak przygotowanie słodkości z dyni czy jabłek. I na koniec ogólny pogląd na październik.
Zapraszam do pobrania listy i do zobaczenia niebawem. Cześć!